Mamo.
Fredka, czy ty znów coś kombinowałaś z porami?
Tak, ale to nic w porównaniu z tym, co robią chłopaki.
A co mianowicie?
Ci dwaj wiecznie coś kombinują i szarpią moje biedne nerwy, bo karzącej swoje ręce wymykają się bez przerwy. To zimne dranie! Chociaż zawsze udają, że oni to nigdy i nie.
Zapodawaj, Fredka, zapodawaj!
To zimne dranie! Ujmę to w ten sposób, mamo. Niewinność ich to na wodę pij. Kolejkę zbudowali i plażę mieli raz. Spędzili miastem bydło, coś knują cały czas. Muzeum było tak, że w przeszłość mnie wysłali i choć mieli roboty giganty, ty mówisz, że są mali, to zimne dranie. W tym domu codziennie na jakiś narażam się stres. To zimne dranie! Wszyscy razem!
Lecz już jest zielony bieg.
Aniołki zgrywać chcą, lecz mamo uwierz mi, to tylko pozory, ci chłopcy są źli przez tych dwóch drani. Ja czuję, że jakbym przejechał po głowie mi tir. Nie kłamie, o nie, to zimne dranie. Wszyscy razem!
Lecz już jest zielony bieg.
Dobra, to powtarzam!
Lecz już jest zielony bieg.
To zimne dranie! Małe dranie dwa! To jak wracasz ze mną do domu?
Ty żartujesz, córcia, nagrywajmy dalej!